Witam wszystkich, z tej strony Ulat. Dzisiejszy filmik to drugie nagranie z niedawnej imprezy organizowanej przez Kasię i Huberta, a była to impreza pod nazwą Zasiłek dla Zuchwałych. Pierwsza część nagrań z tej imprezy już była w zeszłym tygodniu, więc dzisiaj prezentujemy Wam drugą. W ramach przypomnienia, ja z Matiasem działamy jako dwójka snajperska i przeszkadzamy obydwu walczącym ze sobą stronom. Zeszłotygodniowy filmik skończył się w momencie, kiedy wraz z Matiasem zajęliśmy punkt na środku mapy, czyli tak zwaną kopalnię. I w tym momencie postanowiliśmy, że ruszamy do handlarzy, aby może znaleźć przeciwnika po drodze, ale też przy okazji, żebym mógł się doładować, bo ja jestem praktycznie na wykończeniu amunicji.
Ogólnie jest bardzo mało czerwonych, spotykamy sobie grzyby jeszcze. Jak chcesz, to możesz zostać gdzieś tutaj pokampić. Ja idę do handlarek, tam się na spokojnie doładuję, bo mi się trochę amunicja powoli kończy. Przy okazji zdejmę bandaż i te sprawy.
Jak widać, jest to okres, kiedy grzybów jest bardzo dużo i trzeba uważać, żeby po prostu na nie nie nadepnąć. W okolicy miejsca, gdzie handlarki miały swój punkt, gdzie można było pójść i sprzedać surowce, oczywiście kurek było naprawdę pod dostatkiem.
A mi zabrakło rąk. No ja mam tam magazynki.
Wszyscy się dobrze bawią i tak dalej, ale no feedback,
Gdzieś ty ich nakosi.
Na zejściu z tej górki, tam w tą stronę.
ale ten feedback dopiero mi powie, czy, dobrze, czy się dobrze bawiłem, czy nie.
A my tu stoimy tutaj, obeszłyśmy, bo wyszłyśmy za górka, za grzybami znalazłyśmy. Ja stanęłam dosłownie za tym drzewem i tak stoję. Dwa kurki!
To, to będzie. Kacper Kacper informuje, że jeden z dwójki snajperskiej ma ze sobą ładunek za, za siedem punktów.
Dobra, Matias, ulat gotowy, mogę wracać. Okej, widziałem cię. Eee, ja będę schodził mniej więcej tak jak wchodziłem tutaj. Podobno na wiosce się bawią, można by się przyłączyć.
Ja po doładowaniu dołączam z powrotem do Matiasa i wyruszamy w kierunku czy wioski, czy kopalni, gdziekolwiek, byleby znaleźć przeciwnika. I nagle ktoś wchodzi nam na plecy. Matias dostaje, natomiast przeciwnik chyba nie wie, gdzie dokładnie jestem, bo strzela w drzewo, które jest cztery metry ode mnie. Ja wyciągam pistolet, bo robi się krótko i na D M R-kę po prostu zaczyna być niebezpiecznie. Ale kiedy zorientowałem się, że w sumie przeciwnik nie wie, gdzie jestem, to uznałem, że jednak Krytek będzie lepszym wyborem.
Teraz tylko poczekać na ruch przeciwnika, bo w końcu musi się przesunąć. Wracam do miejsca, gdzie zostawiłem resztę sprzętu, zakładam krajtaka na plecy, no i wracamy do walki. I zbliżamy się do kopalni, pod którą siedzą czerwoni. Oczywiście przepraszam za jakość tego, jak wygląda nagranie z kamery na replice, bo oczywiście przestawiła mi się ostrość i nie zauważyłem tego od razu.
Dwóch przede mną, dwóch przede mną. Ten jeden to jest trafiony. Nie wiem, czy on czeka na medyka, za nim dalej jest jeszcze jeden. Minus, minus.
Po prawej przeciwnik zaczął strzelać do Matiasa, czym zdradził swoją pozycję, bo nie wiedziałem o jego istnieniu.
Wiem, widziałem go, ale położył mi się. Będę miał na niego zaraz lepszy kąt, tylko muszę wyżej wejść. Hej! Dobijam cię!
Odczołgałem się do tyłu, aż usłyszałem, że przeciwnik strzela na pusto, no i wtedy trzeba było skorzystać z tej okazji.
Minus, minus. Amunicja ci się skończyła? No. Dobrze wyczekałem. <laughs> Kopalnia chyba czysta, Matias. Ty ranny, czy nie?
Po oczyszczeniu kopalni przeszedłem przez drogę i wtedy ktoś ostrzelał i zdjął Matiasa. Ja naturalnie oczywiście skierowałem się na dźwięk strzałów, no i na plecy wszedł mi wtedy ojciec.
Hit! Medyk!
No dobra, to jesteś martwy, czy mam cię dobić?
Dobijasz mnie, tak? Dobra, dobijasz.
Ojciec mnie dobił, więc teraz warto, żeby podszedł i zabrał ze mnie swoje fanty, a raczej punkciki.
Yy, znaczy też dam, bo ze mnie zbierzesz, ja się nie będę przemieszczał.
Tyle tylko, że na plecy ojca wchodzą niebiescy i teraz y, on też umiera.
Jasne, właśnie. No dobra.
Jeżeli przyjdą do ciebie po fanty, to owszem, wydajesz im, tylko wtedy mi to zgłoś.
Masz jakieś dane? Masz dane? Masz dane. Chłopaki, obstawiać mi to. Już, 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 raz, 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 migiem, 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 druga strona.
Jak nie zgarną, to zabierasz mundur ze sobą i wiesz, idziesz na respa.
Tak, tych żółtych nie masz przekazywać.
Jest żółto.
No chyba już w miarę bezpiecznie. Okej, widzę kontakt po lewej.
Z Matiasem oddaliśmy się w kierunku respa niebieskich i tam postanowiliśmy się zrespić, bo zakładaliśmy, że tam nie będzie za bardzo graczy.
Wy macie zdjęcie do niebieskich?
Niestety, jak tylko się zrespiliśmy, to od razu okazało się, że jednak są gracze i to blisko. Niestety dzisiejszy wiatr definitywnie nie ułatwia gry.
Chodź, odetniemy im drogę.
Matias został mniej więcej w tamtej pozycji, natomiast ja przemieszczam się w prawo po łuku, aby oskrzydlić przeciwników, a przede wszystkim, żeby oni, patrząc na Matiasa i chowając się przed jego ostrzałem, wystawiali mi cały bok.
Dobijać czy zejdziesz? Dobra.
Oho, wylądowała przy mnie kulka snajpera, więc trzeba się definitywnie przemieścić i to szybko.
Snajper do mnie wali. Jestem pomiędzy nimi a magazynem mniej więcej już.
Snajper medyk wyjęty. Ktoś przy wiosce się kręci, Matias, widzę. Nie wiem, czy wybiliśmy ich wszystkich tam?
Nie, raczej nie.
Strzał z okolic wioski, pod wioską widzę kontakt. W wiosce czerwoni, w wiosce czerwoni. No, powtórzmy manewr z wioską poprzed-, z poprzedniego razu. Kontakty w wiosce na pewno mnie widziały. Mogę się wychylić i przejdę na lewą stronę, tam w te gęstsze krzaczki. A ty przejdź wąwozem i spróbuj tam się wychylić i dalej. Ciebie raczej nie widzieli. Ja cofam i odbijam na lewo. Minus jeden na wiosce. Podchodzę do wioski. Potem będę mógł pójść w stronę wąwozu do ciebie.
Wioska oczyszczona, ale cały czas brakuje nam niebieskich, bo na wiosce byli czerwoni, zabiliśmy kilku niebieskich tam w okolicach, gdzie się zrespiliśmy, ale reszty nam brakuje.
Matias, Matias, gdzie miałeś tego gościa w wąwozie? Okej, przyjąłem, przemieszczam się.
Przemieszczam się w stronę wąwozu, bo Matias zgłasza, że właśnie tam są przeciwnicy i troszkę go zatrzymali. No i trafiamy na nich faktycznie. Tylko z tego, co się dowiadujemy, to tam był jakiś friendly fire pomiędzy nimi, bo ja zakładałem, że snajper, czyli Matias, zdjął jednego z przeciwników.
Trafiłeś, jak miałem go na celowniku. Brawo.
Potem okazało się, że nie on, więc chyba swoi.
Nie, co tam się dzieje, kurwa? Przed chwilą swojego czerwonego odjebał.
Okej, czyli to friendly. To ja, bo ja nie zdążyłem strzelić, myślałem, że to ty strzeliłeś. To był na pewno pojedynczy, cichy dosyć strzał, więc albo snajper, albo coś takiego. Możliwe niebiescy wysłali kogoś ze złotem naokoło.
W tej chwili jeszcze weszło nam kilku przeciwników na plecy od strony magazynu niebieskich. No ogólnie robi się nieciekawie, bo wioska taka niezbyt zabezpieczona. Od magazynu przeciwnik, od wzgórza za wąwozem przeciwnik, no po prostu wszędzie przeciwnik.
Jeden minus, jak dasz radę, Matias, to się opatruj. Zanim był jeszcze jeden.
Ulat tu kompot, ulat tu kompot. Słyszę, że walczysz. Powiedz mi tylko, czy macie jakiekolwiek fanty na sobie.
Nie wiem, czy Matias oddał swój. Jeżeli nie, to on ma. Mamy snajpera tam na górze. I od tyłu na magazyn wchodzą ludzie. Od tyłu na magazyn wchodzą ludzie. Idziesz na dwunastu na snajpera, uważaj.
Snajper zdjęty, wycofałem się.
Hit!
I dostałem właśnie od prawej strony z kierunku wioski, więc no nieciekawie, wszędzie przeciwnik.
Ulat ranny, ulat ranny.
Opatrzyłem się i wracam do gry, aczkolwiek no cały czas jesteśmy w samym środku jakiegoś tornado.
Gdzie jesteś, Matias? Bo nie wiem, czy cofać, czy spróbować go tu zdjąć. Zdjął mnie od tych gęstych krzaczków na środku tej polany, na środku tego otwartego. Wszedł do wioski, wszedł do wioski. Cofam. Jestem w okolicach, powiedzmy, tego wyjścia z respa. Na początku tego gęstego. Troszkę poniżej wysokości wioski.
Tam gdzieś sto metrów na, na, na wzgórzu. Mam tutaj jeszcze jeden kontakt, jeden wyjąłem. Strzelam się.
Matias, jeżeli będziesz potrzebował pomocy, to powiedz, ja mogę do ciebie skoczyć. Na razie blokuję niebieski przed wciśnięciem licznika na wiosce.
Miałem, zrywam kontakt na górze. Staram się wycofać bliżej wioski.
Dużo kontaktów idzie z magazynu na wioskę.
Gdzie jesteś?
Pod wioską. Pilnuję, żeby do licznika nie podeszli.
Miałem, jestem na wzgórzu, będę się starał kierować też na te gęste.
Jakbyś przeszedł tam przy ambonie i wychylił się gdzieś tam z okolic respa, to prawdopodobnie będziesz miał ich wszystkich na czysto, bo ustawieni są do mnie przodem. Słyszę pojedyncze strzały snajpera, to twoje?
To moje?
Okej, kolejni podchodzą pod licznik. Hit!
No wszystkiego nie byłem w stanie obstawić i w końcu podchodzi do mnie przeciwnik od prawej strony i mnie zdejmuje. To było drugie trafienie, więc teraz już nie mogę się opatrzyć.
Powtórz, powtórz, ile?
sto cztery.
Bardzo, bardzo zacnie.
Tyle, że chwilę wcześniej zginął też Matias, więc po prostu pakujemy się i idziemy się zrespić. Tym razem udaliśmy się od razu do handlarza, raz doładować magazynki, a dwa coś tam mieliśmy wziąć od kompota jakieś fanty, bo byliśmy już praktycznie puści. Przed zrespieniem się dostaliśmy jeszcze informację, że coś ciekawego będzie się działo w okolicach magazynu, bo czerwoni mają zadanie wysadzić magazyn, więc zakładamy, że będzie tam gorąco.
Matias, Matias, będzie szerzej.
I idziemy się po prostu pobawić, bo jakby nie było, gra zaraz ma się skończyć, więc jeszcze kilka fragów warto byłoby dozbierać do koszyczka. No i powiedzmy, że się na pewno udało.
Okej, jestem. Widzę jakiś ruch przy wiosce po lewej. Idę, wchodzę na górę. Kontakty na osiemdziesięciu stu metrach na dwunastej. Kontakt po lewej.
Ja tutaj nie zauważyłem podniesionej ręki przez przeciwnika i myślałem, że w ogóle nie zgłosił trafienia, a pierwsze trafienie zgłosił od razu, a potem dopiero ja go dobiłem.
Chodź, wejdziemy niebieskim na plery.
Minus snajper, minus snajper.
Plan jest taki, ja wchodzę na środek pomiędzy magazyn a wioskę, tam jest troszeczkę krzaczków, więc będę mógł się troszeczkę poskradać i poukrywać. Natomiast Matias stara się obejść mnie za plecami szerzej i przejść aż za magazynem i stamtąd posnajpić trochę przeciwników.
Musisz mi minąć w prawo i pójść. Ja skoczę lekko w lewo.
O ile dobrze widziałem, to dostał dosłownie ostatnią moją kulką.
Minus, minus. Opatruj się, bo ja tutaj od lewej mnie tłuką, nie mogę się ruszyć.
Niestety od tego przeciwnika Matias został ranny, więc teraz musi się opatrzyć, tylko że tam jest coraz więcej przeciwników.
Cofnij się tam gdzieś dalej za ich magazyn i gdzieś tam się zresp. Bo jestem tutaj w środku, to na mnie za bardzo się nie uda.
No i teraz Matias już został całkowicie wyeliminowany, musi się zrespić, tylko że musi to zrobić na zewnątrz mapy, więc trochę to potrwa, zanim do mnie wróci.
Sorki!
No to jest kompot, kręci się i rozgląda po mapie, ale to ork, więc do niego nie będę strzelał. No i ostatecznie trafia kosa na kamień. Znalazłem przeciwnika, a raczej to on znalazł mnie, bo ja prawie na niego nadepnąłem i dostałem z klamki. I tym akcentem skończyła się dla nas rozgrywka tego dnia. No nie ukrywajmy, starczy tego strzelania.
Czy ma pan jakieś zadanie?
Rozumiem, że dobijesz. Gdzie ja mam kamizelkę? O.
Strzelałeś do tego, do kleszcza? Bo ja słyszałem tylko takie siu, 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 i po prostu zrobiło mi się kurwa gorąco.
Tak.
Bo centralnie tyle ode mnie.
Ja was tu wyjebałem z sześciu, siedmiu teraz.
Wiem, ale ja słyszałem tylko kurwa.
Na koniec jeszcze było oczywiście ogłoszenie wyników. A ja już teraz wszystkim wam dziękuję za oglądanie, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia ponownie.
Dobra, idę do siebie, Matias, więcej nie jestem w stanie zrobić.
Czerwoni czterdzieści i pół punkta. czterdzieści i pół. Niebiescy sześćdziesiąt pięć.
Snajperzy sto dwadzieścia! Jo! <laughs> A, hit! A! No. Nie, no cóż. Ja nawet nie wiem, gdzie trafiłem.